Dzień dobry. Dzisiaj chciałabym Państwu zaprezentować cały proces, przez jaki najczęściej przechodzimy podczas tworzenia, następnie raportowania wykonania zlecenia produkcyjnego z jedną funkcją taką pomocniczą, którą możemy wykorzystać w sytuacji, gdy mamy problem z nieistniejącymi rezerwacjami. Pokażę to Państwu na przykładzie nowo stworzonego zlecenia produkcyjnego. Przechodzimy sobie na panel zleceń i tutaj tworzymy sobie przykładowe zlecenie produkcyjne. Oczywiście w ramach przypomnienia zlecenia możemy tworzyć tutaj z tego miejsca, czyli dodawać sobie nowe zlecenia z panelu, który mieści się na dole ekranu zleceń, oraz możemy tworzyć zlecenia na podstawie zamówień z naszego systemu magazynowego. Ja dzisiaj na potrzeby testu korzystam z subiekta GT. Jak dodamy sobie nowe zlecenie, otworzy nam się okienko, w którym musimy wskazać sposób realizacji, ten główny, domyślny z wybranym produktem. W naszym okienku rama wskazujemy produkt, który chcemy wyprodukować. Następnie mamy tu cały szereg informacji, które możemy dodatkowo wprowadzić z tego miejsca, a mianowicie uwagi i numery zleceń. Określamy typ tego zlecenia, podział na produkcyjne oraz materiałowe, gdzie zlecenia produkcyjne są to zlecenia, w ramach których produkujemy dla wskazanego odbiorcy, natomiast materiałowe rozumiane są jako te, które produkujemy wewnętrznie na magazyn. Jak wskażemy sobie odbiorcę, tutaj wskazujemy kod odbiorcy, odbiorcy będą nam się wyświetlać ci, którzy są zdefiniowani w systemie magazynowym. Następnie mamy domyślne wartości, takie jak data przyjęcia, która jest rozumiana datą rozpoczęcia założenia zlecenia produkcyjnego czy realizacji zamówienia. Mamy tu ilość dni na realizację, to możemy oczywiście modyfikować dowolnie, możemy sobie wskazywać większe lub mniejsze wartości i wtedy automatycznie przeliczy nam się data wysyłki. Oczywiście ilości planowane i technologiczne możemy to rozumieć jako tożsame. Ilość planowaną wskazujemy do realizacji oraz zapisujemy nasze nowo powstałe zlecenie. Zlecenie w tej takiej podstawowej wersji jest widoczne, tak jak Państwo tutaj widzicie. Dodało się nam ono jako pierwsze. Oczywiście wszystkie tabelki możemy sobie tutaj personalizować, dodawać informacje o nich. Możemy sobie dodawać kolumny dowolnie, wystarczy na wysokości nagłówków wybrać polecenie wybór kolumn grup.
Oraz tutaj możemy sobie wskazać dowolnie grupę czy kolumnę, którą chcemy sobie jeszcze dodatkowo na przykład dodać informację o niej na wysokość naszej kolumny. Wystarczy ją wtedy przeciągnąć i umieścić w miejscu, w którym chcemy, by się one znalazły. Mamy tutaj też możliwość grupowania po samej kolumnie. Jeżeli przeciągniemy sobie na przykład w ten sposób dowolną kolumnę, wtedy zlecenia będą nam się grupowały jakby poziomo, zależnie od tej kolumny, którą wskażemy. Czyli możemy na przykład po zleceniach grupować sobie to w ten sposób. Oczywiście, jeżeli kolumnę wypchniemy do góry, możemy sobie w ten sposób usunąć ją z tego widoku. Wszystkie zmiany, które wprowadzamy na ten ekran, należy zapisać dyskietką, zapis wyglądu okna, z racji tego, że jeżeli tego nie zrobimy, przy przełączaniu się między zakładkami czy ponownym zalogowaniu do Mozarta wróci do nas widok domyślny. W pierwszym kroku przy realizacji zlecenia produkcyjnego należy wykonać właściwe bilansowanie, czyli na naszym punkcie monitorowania BOM, odpowiedzialnym za realizację weryfikacji stanów magazynowych, wybieramy w menu podręcznym polecenie właściwe bilansowanie. Jeżeli mamy taką sytuację, że nie mamy wszystkich surowców dla tego zlecenia, możemy wyświetlić sobie bilans naszych braków i pojawi nam się okienko z tym bilansem i są tutaj informacje, których pozycji brakuje nam do realizacji. Jak sobie tym plusikiem rozwiniemy komunikat, będziemy mieli informację, że na naszym magazynie głównym stan to 10 sztuk, natomiast potrzeby do realizacji zlecenia to 110. W związku z tym brakuje nam towaru do realizacji. Oczywiście magazyn, który tutaj, z którego Mozart będzie weryfikował stany, są to magazyny domyślne, które wskazane są w systemie magazynowym dla konkretnych pozycji. Z tego miejsca możemy wykonać zamówienia dla brakujących pozycji. Wystarczy skorzystać z zakładki Zaopatrzenie oraz w tym miejscu możemy sobie zamówić brakujące pozycje i zamówienie będzie to widoczne w naszym systemie magazynowym, w moim przypadku w subiekcie GT. W pierwszym kroku należy przypisać braki. Wtedy z naszej kolumny braki do kolumny do zamówienia pojawi się ta sama ilość, której nam brakuje do realizacji. Tą ilość możemy ręcznie modyfikować, jeżeli chcielibyśmy na przykład zamówić większą niż ta, której nam brakuje, bo chcielibyśmy zamówić coś w zapasie, to możemy jak najbardziej to wykonać. Tutaj w tabelce kod kontrahenta możemy wskazać kontrahenta dla wybranej pozycji lub korzystając z opcji dodatkowych możemy wskazać kontrahenta dla wszystkich.
Oczywiście po wcześniejszym zaznaczeniu. I teraz mamy już wybranego kontrahenta, mamy wskazane ilości, wystarczy generować zamówienie. Jeżeli zaznaczymy sobie tego checkboxa generuj opis dla dokumentu zaopatrzenia, na naszych dokumentach wygenerowanych w systemie magazynowym będzie informacja o numerze zlecenia, do którego zamówienie zostało wygenerowane. Z racji tego, że wskazaliśmy to jednego kontrahenta, jest to jeden numer zamówienia. Jeżeli tych kontrahentów byłoby więcej, tych zamówień również wygenerowałoby się tyle, ile mielibyśmy kontrahentów. Jak przejdziemy sobie do naszego systemu magazynowego i odświeżymy widok, pojawi nam się zamówienie, które wykonaliśmy przed chwilą, czyli będzie to informacja, będą to ilości, które wskazaliśmy do zamówienia. Oraz tutaj po zaznaczeniu tego checkboxa pojawił nam się również opis zamówienia na surowce do zlecenia i pojawił nam się numer zlecenia, w ramach którego to zamówienie jest realizowane. W sytuacji, gdy już mamy wykonany ruch magazynowy do przyjęcia tych konkretnych materiałów pozycji na magazyn i już mamy to w systemie magazynowym zaksięgowane, możemy wrócić do naszego produkcyjnego Mozarta, zamknąć ten widok oraz przeliczy nam się ponownie stan magazynowy dla pozycji, które zostały wprowadzone na magazyn. Jeżeli pojawiły się braki i dopiero później będą one uzupełnione, zawsze takie bilansowanie możemy powtórzyć. Wtedy Mozart usunie rezerwacje, które wykonał wcześniej i ponownie przeliczy stany magazynowe. Jeżeli nie zabraknie mu pozycji do wykonania zlecenia, to taki komunikat pojawi się od razu, czyli ta nasza informacja o tym, że zlecenie zbilansowało się właściwie, czyli jest to literka W zamknięty nawias Z na tle granatowym. Oczywiście kolorystykę tego oznaczenia możemy sobie modyfikować, korzystając z ustawień konfiguracji. W kolejnym kroku, jaki należy wykonać, jest przydzielenie tylko wskazanego podzlecenia na naszym punkcie monitorowania, który jest przypisany do tego konkretnego produktu, czyli w naszym przypadku do zestawu 12. Punkt monitorowania, czyli ten konkretny wydział, do którego ów produkt jest przypisany. W tym miejscu wskazujemy pracownika, któremu przypisujemy do realizacji wyprodukowanie zlecenia.
Tutaj również możemy wskazać magazyny dla dokumentów RW i PW. Ustawią się tu wartości domyślne. Z tego miejsca również możemy wydrukować zlecenie produkcyjne. Zależnie od tego, jaki wzór będziemy mieli przypisany do wydziału, którym jest w naszym przypadku wyrób gotowy, taki wzór wydruku zlecenia będzie tutaj widoczny. Oczywiście te wzory również są edytowalne z poziomu naszego kreatora wydruków Amadeusza. I możemy tutaj dodawać różnego rodzaju informacje, możemy sobie to też wizualnie przekształcać. Inne również różne wzory wydruku są dostępne już w standardzie naszych wzorów, natomiast jest to opcja edytowalna. W sytuacji, gdy mamy już wydaną kartę zlecenia na produkcję, oczywiście te karty mogą służyć do logowania się za pomocą kodów kreskowych na tych kartach, na przykład na panelach produkcyjnych, naszych panelach Mozarta www, i tam pracownik może zaraportować wykonanie danego zlecenia. Może zaraportować z pomiarem czasu, zaraportowaniem poszczególnych wykonań częściowych lub całościowych, czy tak samo może zaraportować w momencie rozpoczęcia i zakończenia, gdzie będzie też mierzony czas trwania wykonania przez niego danej czynności czy zaraportowania danej operacji. Oczywiście to, o czym wspomniałam na początku, taką opcją pomocniczą, którą mamy w sytuacji, gdy jest problem z zaraportowaniem zlecenia. Na przykład hipotetycznie załóżmy, że w tym jednym zleceniu musieliśmy wykonywać to właściwe bilansowanie kilkukrotnie, ponieważ nie mieliśmy uzupełnionych stanów magazynowych lub bądź te rezerwacje nam się tutaj modyfikowały. Jeżeli jakiekolwiek rezerwacje zostały, dokumenty rezerwacyjne zostały usuwane z poziomu systemu magazynowego w subiekcie czy innym systemie magazynowym, z którym współpracuje Mozart, a nie zostały one usunięte z poziomu Mozarta, mogą nam się tu pojawić pewnego rodzaju niezgodności, które uniemożliwią nam zaraportowanie i zamknięcie zlecenia produkcyjnego. By takie niezgodności usunąć i wyrównać sobie ten poziom, możemy to sobie zweryfikować bądź usunąć z poziomu dodatkowej funkcji pomocniczej, jakim jest program systemowe i nasza zakładka kontroli, w której mamy opcję usunięcia nieistniejących rezerwacji. Jeżeli sobie wybierzemy tą opcję, Mozart przeliczy nam i zweryfikuje rezerwacje, które już nie istnieją w systemie magazynowym, a nie zostały na przykład usunięte z Mozarta, i jak sytuacja zostanie już wyrównana, wszystkie rezerwacje są ok, komunikat się pojawi i mamy tutaj Dzięki tej funkcji pomocniczej usunięte nieistniejące rezerwacje, dzięki czemu nie blokujemy żadnych materiałów, które fizycznie są na stanie magazynowym, a były blokowane powiedzmy w ramach rezerwacji do innych zleceń, które się już zdezaktualizowały. W kolejnym kroku, tak jak wspomniałam, możemy raportować wykonanie zlecenia przez panel www, czy na przykład naszym raportowaniem automatycznym z poziomu konkretnego stanowiska stacjonarnego, być może nie na produkcja biurowego, za pomocą czytnika kodów kreskowych lub możemy wykonać to ręcznie z poziomu ekranu zleceń. Wystarczy prawym przyciskiem myszy wybrać opcję raport i w tym miejscu będziemy mieli możliwość zaraportowania wykonania. Oczywiście mamy tu jeszcze opcję zweryfikowania listy surowców. Możemy na przykład, jak wejdziemy sobie w tą listę, możemy poprawić istniejące wersje naszej struktury tego produktu. Powiedzmy, że mamy taką sytuację, że zostały zużyte inne ilości finalnie w tym zleceniu dla tego konkretnego produktu w tym jednym przypadku, coś zostało podmienione bądź coś zostało zamienione. Wtedy możemy sobie z tego miejsca to zweryfikować, możemy to poprawić bez konieczności modyfikacji samej struktury produktu, która pozostanie bez zmian. Czyli to możemy sobie poprawiać. Wystarczy na przykład, powiedzmy, że zużyliśmy mniejszą ilość składnika, wtedy tu możemy wskazać tą inną ilość. Możemy dodać inną pozycję, wtedy otworzy nam się skrót do naszej kartoteki. I wtedy te zapamiętane już stany możemy sobie tutaj pozostawić. Jeszcze jedną opcją jest zaznaczenie na przykład w tym miejscu edycji dokumentów RW przed zapisem. Więc jeżeli zaznaczymy sobie tę opcję i teraz zechcemy zapisać nasz raport, przed zakończeniem i zapisaniem dokumentów pojawi nam się podgląd naszego dokumentu RW, który będzie przegenerowany po zakończeniu zlecenia i dokumenty te będą widoczne w naszym systemie magazynowym do ręcznej korekty. Więc jeżeli chcemy jeszcze coś tutaj poprawić na tym etapie, to również jest to możliwe. Po poprawce i wykonaniu zapisuje się nasz raport wykonania. Oczywiście raport zaraportować możemy również częściowe wykonanie, możemy zaraportować i następnie później ponownie zaraportować brakujące ilości. Za każdym razem jak wrócimy w zakładkę raport, w Mozarcie będzie pojawiała nam się ta ilość, której jeszcze nie zaraportowaliśmy względem ilości założonej do wykonania w danym zleceniu. Dopóki nie wybierzemy opcji zakończ zlecenie, to zlecenie dalej widoczne jest jako otwarte. Jeżeli ponownie Wejdziemy sobie w nasze menu podręczne, możemy w dwójnasób to zlecenie zamknąć. Możemy skorzystać z polecenia raport i tutaj wybrać tylko zakończ zlecenie, ten checkboxik następnie zapisać lub w menu podręcznym możemy wybrać zamknięcie zlecenia. I teraz to zlecenie zniknęło z naszej listy, ponieważ nie mamy zaznaczonego checkboxu z prawego dolnego roga zakończone zlecenie. Jeżeli sobie ten checkboxik zaznaczymy, nasze zlecenie zakończone ponownie pojawi się na liście. Jak wejdziemy sobie i na naszym punkcie monitorowania, tym wydziale odpowiedzialnym przypisanym do produktu głównego, w info o zleceniu, będziemy mieli w zakładce dokumentów widoczne wszystkie dokumenty, które zostały wystawione w ramach realizacji tego zlecenia. I są to dokumenty, które będą widoczne w naszym systemie magazynowym. Dziękuję Państwu uprzejmie i zapraszam na kolejne filmiki.